Potajemnie nagrałam próbę sabotażu mojego ślubu przez moją teściową. Wysłałam nagranie do mojego teścia, co ostatecznie zniszczyło jej małżeństwo. Cześć! Mam dwadzieścia siedem lat, u kobieta i w zeszłym tygodniu wyszłam za mąż za mojego chłopaka, z którym byłam przez siedem lat. Mój chłopak Jake, dwadzieścia osiem lat, i ja poznaliśmy się na studiach, znaleźliśmy pracę w tej samej firmie, potem zamieszkaliśmy razem i od tamtej pory jesteśmy nierozłączni. Oboje studiowaliśmy poza stanem, więc przez pierwsze kilka lat jeździliśmy do domu, aby odwiedzić nasze rodziny co kilka tygodni, czasem to oni nas odwiedzali. Moja rodzina składa się tylko ze mnie i moich rodziców, podczas gdy Jake ma troje rodzeństwa, dwóch starszych braci Jareda trzydzieści lat i Alexa trzydzieści dwa lata oraz młodszą siostrę Kelly dwadzieścia trzy lata. Jego rodzice zawsze byli dla mnie mili, kiedy nas odwiedzali, często przynosili mi prezenty. Jego rodzeństwo odwiedzało nas rzadziej i nigdy wszyscy naraz, więc widywałam jego rodzinę dużo częściej niż on moją. Ale to mi nie przeszkadzało. Na początku miałam dobre relacje z moją teściową Jean, pięćdziesiąt pięć lat. Nawet do niedawna wszystko było w porządku, zawsze była dla mnie miła i to szanowałam. Dlatego nie spodziewałam się, że okaże się jedną z tych teściowych z koszmarów, o których czytałam na Reddit. Niestety, dokładnie tak się stało. Jej prawdziwe oblicze zaczęło wychodzić na jaw, kiedy Jake i ja zaręczyliśmy się około osiem miesięcy temu. Jake zorganizował zaręczyny z udziałem obu naszych rodzin, co było jednym z najszczęśliwszych dni w moim życiu do czasu ślubu. Po zaręczynach poszliśmy na kolację z rodzinami, a podczas rozmowy Jean wspomniała, że nie może się doczekać, aż przeprowadzimy się do nich. Jake i ja nie mieliśmy pojęcia, o czym mówiła, ponieważ nie planowaliśmy przeprowadzki do Iowa. Byliśmy bardzo szczęśliwi w naszym życiu w Filadelfii i nie zamierzaliśmy nigdzie się przenosić przez dłuższy czas. Nie wiem dlaczego, ale Jean najwyraźniej zakładała, że po ślubie przeprowadzimy się do Iowa, aby pomóc w prowadzeniu farmy i firmy. Myślę, że to dlatego, że wszystkie jej inne dzieci wybrały życie na farmie i mieszkały z nią. Ale Jake jasno dał do zrozumienia, że woli swoje obecne życie i nie ma zamiaru mieszkać z rodzicami. Co więcej, wiedział, że firma rolnicza będzie w dobrych rękach, nawet po tym, jak jego ojciec Ben, pięćdziesiąt siedem lat, zdecyduje się przejść na emeryturę, ponieważ Jared przejmie kontrolę. Jared ożenił się z jedną z sąsiadek i mieszkał na farmie. Alex był kawalerem, a Kelly była jeszcze za młoda, dopiero co ukończyła studia i próbowała swoich sił jako grafik, pracując zdalnie. Nie wyglądało na to, żeby jego rodzice byli sami i potrzebowali, żeby Jake wrócił do domu. Podczas kolacji nie poruszyliśmy tematu, ale po powrocie do domu zapytałam Jake'a o to, co powiedziała jego matka. Uspokoił mnie, mówiąc, że nie ma zamiaru wracać i następnego dnia wyjaśni to swojej matce. Nie chciał mówić o tym przy kolacji, żeby nie psuć atmosfery. Następnego dnia poszedł do hotelu, w którym zatrzymała się jego rodzina, żeby porozmawiać z matką. Wrócił w bardzo złym humorze.
Kiedy zapytałam, co się stało, powiedział, że jego matka źle przyjęła te wiadomości i zaczęła mnie obwiniać za jego decyzję. Wierzyła, że to ja wpłynęłam na jego wybór i powstrzymuję go przed powrotem do domu. Powiedziała też wiele bzdur na mój temat i o mojej rodzinie, co doprowadziło do kłótni. Nawet mój teść Ben stanął w mojej obronie, co tylko pogorszyło sytuację. Jared i jego żona zgodzili się z Jean, że Jake i ja powinniśmy wrócić po ślubie, ale Ben, Alex i Kelly uważali, że jesteśmy wolni, by robić, co chcemy. Ciężko pracowaliśmy, żeby zbudować swoje życie w Filadelfii i chcieliśmy żyć na własnych zasadach. Jean uważała, że mój mąż zdradza swoją rodzinę, stawiając mnie na pierwszym miejscu, chociaż nie miałam nic wspólnego z jego decyzją. Jake nigdy nie wykazywał chęci powrotu do domu, a ja tego nie zachęcałam. Podczas ich kłótni Jean powiedziała wiele rzeczy na mój temat, które mi się nie podobały. Po tym, jak Jake mi o nich powiedział, postanowiłam, że nie będę z nią rozmawiać, dopóki się nie przeprosi. Nie powiedziała mi tych rzeczy prosto w twarz, ale mimo to wydawało się to niesprawiedliwe, ponieważ większość tego, co powiedziała, nie była prawdą. Nie wspominam tutaj szczegółów, bo nie są one istotne i staram się skrócić tę opowieść. To nie tak, że nazwała mnie czymś niewybaczalnym, ale były to drobne, irytujące rzeczy. Dlatego postanowiłam trzymać się od niej z daleka i przez kilka następnych miesięcy prawie w ogóle nie rozmawiałyśmy. Byłam też bardzo zajęta przygotowaniami do ślubu, więc nie miałam czasu, żeby myśleć o tych sprawach. Kiedy nadszedł czas, zaprosiliśmy jednak jego rodziców i resztę rodziny, mimo że Jean i Jared byli bardzo zdystansowani po całej dyskusji na temat miejsca zamieszkania po ślubie. Ku zaskoczeniu zgodzili się przyjść, gdy otrzymali zaproszenia. Jean nawet do mnie zadzwoniła, żeby przeprosić za wszystko, co opowiedziała, i wyjaśniła, że zachowywała się w ten sposób, bo miała problemy osobiste i zareagowała zbyt gwałtownie. Z tego powodu jej wybaczyłam, ponieważ chciałam, żeby mój ślub był szczęśliwym dniem, a sposób, żeby to osiągnąć, to być w dobrych stosunkach z najważniejszymi gośćmi naszymi rodzinami. Jean wydawała się bardzo szczera w swoich przeprosinach i wyjaśniła, że przechodziła trudny okres w swoim małżeństwie i była w złym nastroju, dlatego zareagowała przesadnie. Nie powiedziała dokładnie, co działo się z Benem, a ja nie pytałam o więcej, bo nie chciałam być wścibska. Tak więc sprawa została załatwiona i pozostaliśmy w kontakcie przez kilka następnych tygodni przed ślubem. Wydawało się, że wszystko wróciło do normy. Nawet w dniu ślubu Jean była bardzo miła dla mnie, a ceremonia przebiegła pięknie. Dopiero po ceremonii i przemówieniach zauważyłam, że Jean nagle zniknęła.
Musiałam i tak przebrać się z sukni ślubnej w coś wygodniejszego na przyjęcie, więc postanowiłam na chwilę opuścić miejsce ceremonii i poszukać Jean, bo miałam przeczucie, że knuje coś niedobrego. Przyjęcie odbywało się w tym samym hotelu, a zanim poszłam do swojego pokoju, żeby się przebrać, ja i moje druhny postanowiłyśmy zajrzeć do sali, w której miało się odbyć przyjęcie. Ku naszemu przerażeniu zastałyśmy tam Jean, która całkowicie niszczyła pokój, rzucając wokół pierze jak konfetti. Z pewnością przekupiła jakiegoś pracownika, żeby ją wpuścił, i próbowała zrujnować moje wesele, przypominając o farmie, żeby wzbudzić w Jake'u poczucie winy. Byłyśmy zszokowane i przez kilka sekund nie wiedziałyśmy, jak zareagować. Jean miała całą plastikową torbę pełną pierzą, które wyrzucała na podłogę. Nie tylko było to niebezpieczne, bo ktoś mógłby się poślizgnąć i upaść, ale także niehigieniczne, biorąc pod uwagę, że w tej sali miała odbyć się kolacja. Byłam oszołomiona, ale gdy tylko odzyskałam równowagę, postanowiłam to nagrać, bo wyglądała dosłownie jak szalona i pełna złośliwości, robiąc wszystko, co w jej mocy, żeby zrujnować moje wesele. Pokryła już połowę podłogi pierzem i powoli przechodziła do drugiej połowy. Nie miało sensu próbować jej zatrzymać. Szybko wyciągnęłam telefon i upewniłam się, że mam dowód na jej psychotyczne zachowanie. Jean była do nas odwrócona plecami przez cały czas, więc nas nie widziała, ale my łatwo nagrałyśmy jej twarz. Po nagraniu przez około minutę i pół uznałam, że widziałam wystarczająco dużo i nadszedł czas na kontrolę szkód. Nie chciałam, żeby jej się udało zrujnować moje wesele, ale też nie chciałam tego dnia się z nią konfrontować i psuć Jake'owi dzień. Moja druhna i ja postanowiłyśmy porozmawiać z kierownikiem hotelu i zgłosiłyśmy Jean. Był na tyle uprzejmy, że zrozumiał sytuację i zaproponował nam inną salę na przyjęcie. Sala była trochę mniejsza i potrzebowali około godziny, żeby ją udekorować. Obejrzeliśmy nagrania z monitoringu i kierownik powiedział nam, że pracownik, który wpuścił Jean do sali, zostanie zwolniony. Zaproponował także, żeby ochrona wyprowadziła ją z hotelu, ale powiedziałam, że nie ma takiej potrzeby, bo nie chciałam żadnych awantur w dniu mojego ślubu. Sala, którą pierwotnie wynajęliśmy, była już opłacona z góry, ale kierownik był na tyle uprzejmy, że pozwolił nam korzystać z nowej sali za darmo, ponieważ w bałagan był zaangażowany pracownik hotelu. Podziękowałyśmy mu, a ja zadzwoniłam do Jake'a i powiedziałam mu, żeby poczekał z gośćmi w miejscu ceremonii około godzinę dłużej, podczas gdy nowa sala będzie przygotowywana. Wymyśliłam wymówkę, że miejsce nie jest jeszcze gotowe, ale nie powiedziałam mu prawdziwego powodu. Po wyjaśnieniu Jake'owi, że musimy opóźnić przyjęcie, przebrałam się w suknię na przyjęcie, a ja i moja druhna nadzorowałyśmy dekoracje, żeby przyspieszyć cały proces. Byłyśmy gotowe w czterdzieści pięć minut i nowa sala była przygotowana dla gości. Rozmawiałam z kierownikiem i zaczęliśmy dekorowanie nowej sali dopiero po tym, jak Jean opuściła hotel i wróciła na miejsce ceremonii. Nie miała pojęcia, że jej żałosny plan zrujnowania mojego wesela kompletnie się nie powiódł.
Kiedy wróciła z pozostałymi gośćmi, spojrzała na mnie i uśmiechnęła się ciepło. Ale ten uśmiech szybko zniknął, gdy tylko zorientowała się, że goście są kierowani do innej sali niż ta, którą zniszczyła. Przysięgam, nigdy nie czułam się tak usatysfakcjonowana, jak w tym momencie. Reszta wieczoru przebiegła bez problemów, a Jean nawet pogratulowała mi przed wyjściem, całkowicie nieświadoma, że wiedziałam, co próbowała zrobić. Dwa dni później w końcu postanowiłam powiedzieć Jake'owi, co się stało. Dla pewności wysłałam to nagranie także Benowi, zanim z nim porozmawiałam. Co Jake powiedziałby swojej matce, to już jego sprawa, ale nie zamierzałam pozwolić jej uciec od odpowiedzialności. To był mój sposób na zemstę. Wiedziałam, że oni, Jean i Ben już mieli problemy w małżeństwie, o czym Jean wspomniała wcześniej, i jeśli miałabym choć najmniejszą szansę na pogorszenie sytuacji dla niej, zrobiłabym to bez wahania. Po wysłaniu nagrania do mojego teścia opowiedziałam Jake'owi o wszystkim, co się wydarzyło w dniu naszego ślubu. Powiedziałam mu także, że już wysłałam nagranie do Bene, bo nie chciałam trzymać go w niewiedzy. Nie miałam pojęcia, jak zareaguje Jake, ale ku mojemu zaskoczeniu był bardzo wspierający. Powiedział mi, że postąpiłam słusznie i był bardzo wdzięczny, że tak bardzo starałam się ukryć to wszystko przed nim, żeby nie psuć mu dnia. Powiedział, że to znaczy dla niego bardzo wiele. To nie spowodowało żadnych problemów w naszym małżeństwie, jak Jean zamierzała, ale na pewno skończyło się zniszczeniem jej własnego małżeństwa przez próbę sabotowania naszego ślubu. Po wysłaniu nagrania do Bene odpowiedział mi kilka godzin później, dziękując, ale niewiele więcej powiedział. Trochę mnie to rozczarowało. Jednak wkrótce potem Jean zadzwoniła do Jake'a i zaczęła na niego krzyczeć za to, co zrobiłam, obwiniając mnie za zrujnowanie jej małżeństwa. Okazało się, że problemy w jej małżeństwie dotyczyły głównie farmy, której Jean nie chciała się pozbyć. Ben dostał ofertę sprzedaży farmy około rok temu, a proponowana suma była dość wysoka, trudna do odrzucenia. Nie miał zamiaru kontynuować pracy na farmie do końca życia, a jego dzieci, z wyjątkiem Jareda i jego żony, nie były zainteresowane życiem na farmie. Ben planował sprzedać farmę i podzielić pieniądze między siebie a swoje dzieci, aby mogli przeprowadzić się do miasta i żyć bliżej nas. Jean jednak stanowczo odrzuciła ten pomysł, ponieważ nie podobała jej się myśl o opuszczeniu farmy i domu. Kupujący nie zrezygnował i stopniowo zwiększał ofertę, która była nadal aktualna nawet teraz. To było powodem ich nieustannych kłótni. Ben był gotów pożegnać się z farmą, ale Jean nie chciała tego zaakceptować. Doszło do tego, że Ben i Jean spali w oddzielnych pokojach, ponieważ nie mogli nawet rozmawiać, nie kłócąc się. Sytuacja była już wystarczająco zła, a moje nagranie tylko zaostrzyło konflikt, bo teraz Ben postanowił złożyć pozew o rozwód. Spakował swoje rzeczy i opuścił ich dom po kolejnej kłótni zarówno z Jean, jak i Jaredem. Powiedział Jean, że nie wróci, ponieważ uważa ją za nieobliczalną.
Farma stała się dla niej tak wielkim punktem spornym, że była gotowa zrobić wszystko, by ją zatrzymać, a Ben nie mógł już jej ufać. Jake powiedział swojej matce, że to była jej wina, że jej mąż zdecydował się odejść i że on nie może zrobić nic, by naprawić sytuację. W tym momencie Jean postanowiła, że zacznie teraz naciskać Jake'a, żeby rozwiódł się ze mną, ponieważ według niej to ja byłam powodem, dla którego niszczyłam ich dom i oddalałam Jake'a od rodziny swoją samolubnością. Jake miał tego dnia wielką kłótnię ze swoją matką. Powiedział jej wiele okropnych rzeczy, nazywając ją nawet psychopatką i obsesyjną dziwaczką. Nigdy wcześniej nie widziałam go tak wściekłego. Po zakończeniu rozmowy musiałam spędzić kilka godzin, pocieszając go. Pomimo tego Jean wciąż wysyłała mu wiadomości, nalegając, że musi się ze mną rozwieść, jeśli chce być szczęśliwy w przyszłości, w przeciwnym razie zrujnuje mu życie. Minęły cztery dni, a wczoraj napisała do mnie, że zniszczyłam jej dom. Powiedziała, że chciała tylko zrobić głupi mały żart, żeby mnie zirytować, ale ja przesadziłam, a teraz jej małżeństwo poszło w ruinę. Próbowałam ją ignorować, ale potem wysłała mi zdjęcie papierów rozwodowych i zapytała, czy jestem z siebie zadowolona. Nie mogłam się powstrzymać, więc odpowiedziałam tak, a potem ją zablokowałam. To nie była złość, ale bardziej złośliwość, bo to nie ja pierwotnie próbowałam zniszczyć jej małżeństwo, ale to ona zrobiła wszystko, by zrujnować dzień, który miał być radosny dla mnie i jej syna. Tylko dlatego, że nie chciałam przeprowadzić się na farmę i jej syn również tego nie chciał, była gotowa ukarać nas za coś, co nie było nawet naszą winą. Teraz jest wściekła, bo konsekwencje jej działań w końcu ją doganiają i nie czułam się szczególnie winna, mówiąc, że cieszę się, że się rozwodzi. Dziś rano Jake powiedział mi, że Jean, Jared i jego żona teraz robią awanturę z powodu tego, co powiedziałam. Choć Jake mnie nie skarcił, powiedział, że wolałby, żebym ją po prostu zignorowała, zamiast odpowiadać i pogarszać sprawę. Wydawał się trochę zirytowany tym, co zrobiłam, a ja przeprosiłam, ale tylko mruknął w odpowiedzi i powiedział, że to, co zrobiłam, było naprawdę niepotrzebne. Ale teraz już było po wszystkim i nie dało się tego cofnąć. Nie wiem, co myśleć o tej sytuacji, bo rozumiem punkt widzenia Jake'a, ale czuję, że powinniśmy również pamiętać, że to Jean zaczęła to wszystko, a nie ja. Jej obwinianie mnie i prowokowanie powinno być wystarczające, żeby każdy mógł stracić cierpliwość wobec niej. Ale Jake również ma swoje racje. Czy byłam okropna, mówiąc mojej teściowej, że cieszę się, że jej mąż złożył pozew o rozwód po tym, jak próbowała sabotować mój ślub i zmusić mojego męża, by mnie zostawił, gdy ujawniłam jej próbę sabotażu? Aktualizacja jeden. Cześć wszystkim.
Dziękuję za wszystkie rady, a szczególnie tym, którzy byli wyjątkowo mili i wspierający. Nie mam nic przeciwko rolnikom, ale to po prostu nie jest styl życia, do którego jestem przyzwyczajona. Chcę to wyjaśnić, bo niektórzy z was oskarżali mnie o próbę obrażania rolników. Mam do nich najwyższy szacunek, ale to po prostu nie jest moja strefa komfortu i myślę, że to w porządku. Kilka osób chciało wiedzieć, co dokładnie moja teściowa powiedziała o mnie zaraz po tym, jak Jake i ja się zaręczyliśmy. Nie zawarłam tego w oryginalnym poście, bo nie wydawało mi się to istotne. Więc oto szczegóły. Powiedziała, że nie mam żadnych wartości rodzinnych, bo nigdy nie miałam rodzeństwa ani prawdziwej rodziny, dlatego zachęcałam Jake'a do porzucenia swojej rodziny. Powiedziała też, że nie zostałam dobrze wychowana, co bardzo mi się nie spodobało. Nazwała mnie również egoistką i osobą niegodną zaufania, a także stwierdziła, że nasze małżeństwo długo nie potrwa. Widzicie więc, dlaczego nie chciałam z nią rozmawiać. Powinnam była trzymać się tej decyzji także później, ale wszyscy popełniamy błędy i ja również. Jake i ja teraz mamy się dobrze. Pogodził się z tym, co napisałam jego matce, bo uważa, że sama sobie na to zasłużyła. Rozmawialiśmy o tym wczoraj wieczorem, kiedy wrócił z pracy i powiedział mi, że już go to nie obchodzi. Przeprosił mnie też za to, że był na mnie zły za coś takiego, kiedy miałam pełne prawo odpowiedzieć Jean po tym, co zrobiła. Pogodziliśmy się tego samego dnia i teraz wszystko jest między nami w porządku. Nie mogę powiedzieć tego samego o moich teściach, bo Alex i Kelly zdecydowali się wyprowadzić z domu na znak protestu i teraz mieszkają z ojcem w hotelu, podczas gdy Jean, Jared i jego żona zajmują się farmą. Patrząc realistycznie, nie sądzę, żeby Jean udało się utrzymać farmę i ostatecznie będą musieli ją sprzedać. Po obejrzeniu tego nagrania mocno wątpię, żeby jakikolwiek sędzia przy zdrowych zmysłach wydał wyrok na jej korzyść. Jake i ja wspieramy Benę i powiedzieliśmy jemu oraz jego rodzeństwu, że mogą się z nami kontaktować w każdej chwili, jeśli będą czegoś potrzebować i że będziemy dla nich dostępni. Ben wydaje się już w ogóle nie być smutny, stał się znacznie bardziej żywy niż był podczas wesela. Myślę, że pozbycie się toksycznego małżonka właśnie tak działa na ludzi. Cieszę się z jego powodu, bo szczerze mówiąc, nie mogę sobie wyobrazić spędzenia całego życia z Jean, a on zdołał przeżyć z nią połowę swojego. Szacunek dla niego za to. Mam nadzieję, że rozwód pójdzie dobrze. Aktualizacja dwa. Cześć. Nie sądziłam, że wrócę tutaj tak szybko, ale niestety tak się stało i obawiam się, że nie mam dobrych wieści. Jared musiał zostać zabrany do szpitala dwa dni temu, ponieważ został uderzony w ramię jednym z rogów krowy, a obrażenie było naprawdę poważne. Zazwyczaj to Ben zajmował się bydłem, podczas gdy Jared i Jean zajmowali się produkcją i aspektami finansowymi. Nie byli więc przyzwyczajeni do bardziej praktycznych zajęć, a tym bardziej nie mieli tylu lat doświadczenia, co Ben.
Nie mogę winić Bene, bo wielokrotnie mówił swojej żonie i synowi, że nie powinni zajmować się zwierzętami, kiedy jego nie ma w pobliżu. Nawet mimo rozwodu Ben upewniał się, że wraca do domu trzy razy w tygodniu, żeby zająć się zwierzętami. W dni, kiedy był zbyt zmęczony, wysyłał Alexa, który również miał więcej doświadczenia niż Jared. Tylko Alex i Ben mieli odpowiednie szkolenie, ponieważ reszta dzieci, w tym mój mąż, nigdy nie wykazywała zainteresowania przebywaniem w pobliżu zwierząt. Nawet potencjalny kupiec farmy był skłonny pozwolić Benowi i Alexowi przeszkolić przyszłych pracowników, gdyby przejęli farmę. Ale Jared z jakiegoś powodu myślał, że wie lepiej i próbował samodzielnie zająć się sprawami, co doprowadziło go do szpitala. Minęło tylko dziesięć dni od ostatniej aktualizacji i naprawdę myślałam, że wrócę tutaj tylko po to, żeby podzielić się dobrymi wiadomościami o rozwodzie, ale najwyraźniej nie. Wszyscy jesteśmy teraz w Iowa i odwiedziliśmy już Jareda, ale jest zbyt wyczerpany, żeby rozmawiać z nami dłużej niż piętnaście minut na raz. Leki działają i w końcu się poprawi, ale jego żona jest niepocieszona. Można by pomyśleć, że przynajmniej teraz Jean zacznie myśleć o innym stylu życia, skoro nie są stworzeni do tej pracy. Ale nie, nadal uparcie trzyma się myśli o utrzymaniu farmy i nie chce jej sprzedać. Doprowadziło to do kolejnej ogromnej kłótni, która miała miejsce wczoraj wieczorem na parkingu szpitalnym, kiedy Ben i Jean spotkali się twarzą w twarz. Ben nazwał ją idiotką najwyższego stopnia i powiedział, że nie tylko jest egoistyczną żoną, ale teraz okazuje się być także złą matką, ponieważ nie obchodzi jej, że jej syn nie jest przygotowany do tej pracy, tak jak ona wierzyła, i że został ranny w wyniku swoich działań. Mimo to Jean nadal nie była gotowa, żeby odłożyć swoje ego na bok, nawet na sekundę. Kłótnia trwała przez jakiś czas, ale ostatecznie Jake i ja zdołaliśmy ich rozdzielić i zabraliśmy Benę do hotelu. Tam Ben przez kolejną godzinę i pół wyrzucał z siebie żale na temat Jean, popijając whisky. Taka jest sytuacja na chwilę obecną. To z pewnością wpłynie na rozwód, ale mam nadzieję, że na korzyść Bene. Aktualizacja trzy. Cześć! Minęło już kilka miesięcy od mojej ostatniej aktualizacji, więc najwyższy czas, żebym znów tu wróciła i opowiedziała, co się wydarzyło. Najpierw jednak chciałabym podziękować wszystkim, którzy przesłali nam dobre życzenia i modlili się za Jareda. Dobrze się wygoił i ma się o wiele lepiej, chociaż czasami nadal ma problemy z ramieniem. Oni również spodziewają się swojego pierwszego dziecka, a co więcej Jake i ja także. Myślę, że zacznę od tych dobrych wiadomości, zanim przejdę do tematu rozwodu. Jestem w szóstym tygodniu ciąży, a żona Jareda przekroczyła już trzeci miesiąc. To bardzo ekscytujące, zwłaszcza że przeprowadzili się dwa przecznice od miejsca, gdzie Jake i ja obecnie mieszkamy. Jak dotąd było miło. Nawet Ben, Alex i Kelly mieszkają w pobliżu, choć nie tak blisko jak Jared i jego żona.
Minęły trzy miesiące od zakończenia rozwodu i miesiąc odkąd wszyscy wrócili tutaj, żeby mieszkać bliżej nas. Jak pewnie się domyślacie, moi teściowie sprzedali farmę i posiadłość za zawrotną cenę, a większość z nich przeprowadziła się tutaj. Jean postanowiła zostać w Iowa, ale nikt się tym specjalnie nie martwi, ponieważ spokojnie może sobie pozwolić na życie tam w samotności do końca swoich dni. Jeśli będzie chciała, może nawet wynająć towarzysza. Jared powiedział nam, że zaoferował jej, żeby przeprowadziła się z nimi, ale odrzuciła propozycję i nazwała go zdrajcą za samo rozważenie opuszczenia jej w ten sposób. Nie mógł już nic więcej zrobić w tej sytuacji, ale przynajmniej próbował. Rozwód był burzliwy, a Ben i Jean prawdopodobnie nigdy nie będą ze sobą rozmawiać, co może być dziwne na baby shower żony Jareda, bo na pewno zaprosi swoją matkę. Jean jednak może nie przyjść, ponieważ od rozwodu jest bardzo cicha i zdystansowana. Jake i ja nie próbowaliśmy się z nią kontaktować, ale inne dzieci tak, a ona zwykle odpowiada tylko jednym lub dwoma słowami, albo całkowicie ignoruje ich próby nawiązania kontaktu. Wiemy, że nadal ma się dobrze i jest zdrowa dzięki jej enigmatycznym postom na Facebooku, które udostępnia co godzinę. Zwykle są to albo selfie z jej przyjaciółmi grających w bingo lub pijących wino, z podpisami o tym, jak lepiej jej bez toksycznej rodziny, albo cytaty o byciu czarną owcą lub najmądrzejszą osobą, jaką znasz. To rzeczy w kaligraficznej czcionce, białe na czarnym tle. Tak wygląda całe jej konto na Facebooku i dzięki temu wiemy, że jest cała i zdrowa. Jake i ja nigdy nie byliśmy bardziej szczęśliwi w naszym życiu osobistym. Dziecko to wszystko, czego potrzebujemy, żeby dopełnić naszą rodzinę, i to w końcu się dzieje. Jestem bardzo podekscytowana, żeby rozpocząć ten nowy rozdział w naszym życiu i Jake również. Życzcie nam powodzenia, a miejmy nadzieję, że wszystko będzie tylko lepsze.